Rozsądek mówi mu, że no przecież to nie jest rozwiązanie. Tak? Jeżeli chcę dalej żyć, chcę funkcjonować, to nie jest rozwiązanie to, że rzucę się pod samochód. I to, że sięgnę po alkohol, ma być na tej samej półce z tymi rozwiązaniami. Obojętnie, czy ty jesteś obojętnie jak teraz smutny, czy obojętnie jak ty teraz jesteś szczęśliwy i wesoły, to to minie. To minie. Nigdy nie będzie tak, że te emocje, które ty teraz czujesz, one będą stale, cały czas, przez x powiedzmy lat. Jeżeli jednak naprawdę, naprawdę, naprawdę szukając nie znalazłeś rozwiązania, nie ma na to rozwiązania, no to po co się martwić? Nie ma na to rozwiązania, musisz się z tym pogodzić, po prostu. I odtąd zniknął twój problem, bo na niego nie ma rozwiązania, więc musisz przyjąć rzeczywistość, jaką jest. Cześć, w dzisiejszym nagraniu porozmawiamy o takich, powiedzmy, trudnych chwilach, o takich momentach, kiedy osoby, które już postanowiły, że nie będą piły, że chcą wyjść z alkoholizmu, jednak sięgają po kieliszek. Nie wiem, jakieś okropne nerwy, złość, jakieś może tragedia w rodzinie, coś się stało i albo sięgnąłeś po kieliszek, albo boisz się, że po prostu sięgniesz po kieliszek, gdy to będzie się działo, że sobie nie dasz rady. W tym nagraniu pokażę Ci kilka takich najczęstszych, można powiedzieć, przypadków, kiedy właśnie alkoholik przerywa abstynencję i sięga po kieliszek. Pokażę Ci, jak sobie z tym radzić. Porozmawiamy trochę o emocjach, bo każdy taki przypadek to emocje. I nie bójcie się tego słowa, nie bój się emocji. Dużo osób nie chce chodzić na przykład do terapeuty, do psychologa, bo nie rozumieją trochę o tych emocjach, nie rozumieją, co tam się dzieje, nie są w tym edukowani, dostają od razu jakieś dziwne pytania, a jak się z tym czujesz? Muszą się zwierzać, oni tego nie chcą, nie czują tego po prostu. I wiesz, unikają tych rozmów o emocjach, a te emocje są kluczowe w tym, aby nie zapić. I jeżeli nie chcesz naprawdę chodzić do terapeuty, do psychologa, to postaram Ci się w tym nagraniu wyjaśnić, o co chodzi z tymi emocjami, jak to może Ci pomóc właśnie w zachowaniu abstynencji. Więc nie przedłużajmy i do dzieła. Więc rozmawiamy o takich trudnych chwilach, tak? Że na przykład ktoś strasznie Cię zezłościł albo coś innego się stało. Więc pamiętajmy, że każda taka chwila to jest jakaś emocja. Czy właśnie kiedy zostajesz zezłoszczony, no to jest jakaś złość, czujesz jakąś złość. Jeżeli, nie wiem, straciłeś coś, coś się stało takiego, że na przykład czujesz jakiś smutek z jakiegoś powodu, tak? Znowu jest jakaś emocja. Są też oczywiście jakieś tam emocje takie przyjemne, czyli nie wiem, zakochałeś się, nie wiem, ktoś ci powiedział coś miłego, jest ci teraz wesoło na sercu, to też są emocje. I każde takie właśnie zdarzenie sprawia, że powstają jakieś emocje. I teraz Ty, wykonując jakieś decyzje na co dzień, podejmując jakieś decyzje, wykonując jakieś ruchy, też te emocje mają duży wpływ na to, co robisz. Żebyś to dobrze zrozumiał, dajmy sobie taki przykład, że na przykład kiedy masz ten dobry humor, ktoś powiedział ci coś miłego, no to jakie wtedy będziesz miał myśli, jakie będziesz podejmował działania z tej radości? No nie wiem, może kupisz kwiaty żonie, może pójdziesz gdzieś na spacer pochodzić, może odezwiesz się do kolegi, żeby porozmawiać. Czyli raczej będziesz wykonywał jakieś takie przyjemne rzeczy i dla ciebie, i dla innych, dla otoczenia, tak? Kiedy jesteś na przykład bardzo zły, aż taki wściekły, no to nie będziesz miał ochoty, nie będziesz raczej chciał właśnie sprawiać przyjemności innym. Będziesz myślał właśnie odwrotnie, nie wiem, porysować samochód sąsiadowi gwoździem, który cię denerwuje, tak? Albo coś zrobić takiego złego, nieprzyjemnego. Rozumiesz? Więc tak właśnie, dlatego te emocje są tak ważne, bo właśnie w tych momentach mogą skierować cię na ten alkohol, rozumiesz? Te emocje też na różne zdarzenia różni ludzie będą reagować w różny sposób, więc to jest wszystko do wyuczenia i do takiego twojego jakby ułożenia sobie tego wszystkiego w głowie. Już ci tłumaczę, o co chodzi. Zobacz, na przykład kiedy mamy jakąś sytuację, nie wiem, napadli mnie, nie wiem, mnie napadło na przykład dwóch chłopaków gdzieś w ciemnej uliczce, tak? I co ja mogę wtedy poczuć? Nie wiem, mogę poczuć jakiś strach, tak? Bać się, że mnie pobiją, że mnie okradną. Albo mogę się właśnie nie bać, może mogę poczuć do nich złość, że jakim prawem, jak śmiecie mnie napadać i w ogóle, wiecie, może nie będę się bał tego, że dostanę bęcki, tylko będę właśnie agresywny, będę zły, więc poczuję kompletnie inne emocje. Może napadną na Mameda Chalidowa i co Mamed Chalidow wtedy zrobi? Pewnie będzie się śmiał, poczuje radość, poczuje jakiś, nie wiem, uśmiech, tak? Tak myślę, <laughs> że tak by się poczuł, że nie poznali go <laughs> i chłopaczki się po prostu trochę wkopali w kłopoty, tak? No, rozumiecie, więc na jedną sytuację trzy osoby mogą zareagować w zupełnie inny sposób. I tak samo właśnie tutaj teraz będziemy o tym mówić. Kiedy zdarzy się jakaś sytuacja, to po pierwsze pojawi się jakaś emocja, ale to twoje wcześniejsze, nawet wyuczone, można powiedzieć, myślenie może sprawić, jak ty będziesz reagował na tą sytuację. Czyli właśnie chodzi o to, że na przykład jak ten Mamed Chalidow ma taką pewność siebie, że on się dobrze bije i tak dalej, to on zareaguje na tą sytuację tak lajtowo. Jeżeli na przykład ktoś będzie, nie wiem, myślał, że nie umie się bić, tak, czuł się słaby, no to kiedy zostanie napadnięty, będzie czuł ten strach i tak dalej, będzie czuł się gorzej. Więc trzy inne osoby i trzy inne reakcje na jedno zdarzenie. To jest bardzo dobra wiadomość. To jest bardzo dobra wiadomość, dlatego, że właśnie, że my możemy wpływać na te reakcje. Te reakcje nie muszą być zawsze takie same, tak? Czyli jeżeli ty teraz reagujesz, dajmy na tą złość w ten sposób, że idziesz się napić, to nie musi tak być. Możemy to zmienić. I najważniejsze w tym wszystkim będzie taka samoświadomość, czyli świadomość właśnie tych emocji, tego, jak ja się w danym momencie czuję. Czyli pamiętaj, teraz ja ci opowiem zaraz kilka zdarzeń, kilka takich częstych zdarzeń, kiedy alkoholicy przerywają abstynencję i każde to zdarzenie to jest jakaś inna emocja. Chodzi o to właśnie, że kiedy te zdarzenie się pojawia, to ty masz nie reagować od razu na tą emocję, bo tak, będzie jakieś zdarzenie, pojawi się jakaś emocja. Chodzi o to, żeby nie reagować od razu, tylko zauważyć tę emocję i to już jest praktycznie 90% sukcesu, bo jeżeli ty ją zauważysz, to ty teraz możesz tu jakoś działać, możesz się właśnie powstrzymać, będziesz wiedział, że to emocje, że to zaraz przejdzie. Tak, jeżeli będziesz miał tego świadomość, to będzie ci o wiele łatwiej z tym działać. I przejdźmy do takiego pierwszego przykładu, właśnie najczęściej chyba przez to przerywamy abstynencję, to jest złość, taka naprawdę złość, wściekłość. I trzeba tutaj od razu zauważyć jedną rzecz, że alkoholizm jest taką chorobą przebiegłą i nieraz twój mózg po to, żeby się napić, może ci samemu cię kierować na tą złość. W ogóle abstynenci, alkoholicy, którzy zaczęli abstynencję, na początku są bardzo nerwowi, drażliwi i mało tego, nieraz sami prowokują jakąś taką awanturę, tak? Czyli on wie, że na przykład jak on powie żonie tak i tak i tak, to ona się zezłości, ona mu powie coś. Zacznie się z tego awantura i wtedy koniec końców on wyląduje gdzieś tam pijany i będzie mówił tak, poszedłem się napić, bo tak mnie zdenerwowała. A prawda jest taka, że to on sprowokował tą sytuację i jakby gdzieś tam w środku wiedział, że to właśnie się tak skończy i będzie miał, być może czuł jakieś takie usprawiedliwienie dla siebie. Tak, to jest taka rzecz, trzeba o tym powiedzieć, ale my mówimy teraz, że nie, że ty jednak jesteś uczciwy, ty wiesz, że to by się tak zaczęło, bardzo ci zależy na tym, żebyś nie pił, a jednak jakaś ta złość skądś do ciebie przychodzi, tak? Więc tutaj w tej złości to będzie właśnie bardzo ważne to, żeby nie reagować, żeby zobaczyć, co się dzieje, żeby ewentualnie odejść od tej sytuacji. Czyli dajmy jakiś przykład, co się stało, jest jakaś awantura, wymiana zdań, jest nerwowo. Więc staraj się niepotrzebnie nie wchodzić dalej w taką rozmowę, no chyba że naprawdę o czymś, jeżeli to jest coś dla ciebie ważnego i tak dalej, o coś się kłócisz, no okej, wykłócasz się o coś, masz swoje zdanie, chcesz, jeżeli nie da się tego jakoś załatwić tak dyplomatycznie, no to powiedzmy, że są jakieś nerwy, jest jakaś rozmowa, nie możesz tego przerwać, ale nie reaguj w ten sposób, że właśnie po tej rozmowie, po tym jak się to skończy, to ty wtedy biegniesz na przykład po alkohol, bo jesteś taki zły. Złość ma to do siebie, że ona lubi się nawarstwiać, tak? Czyli jesteś zły i coś jeszcze bardziej cię zezłościło i coś jeszcze, i coś jeszcze i nagle z tego powstaje takie wielkie coś. Więc dobrze jest odejść od tych tematów, odejść od tej, powiedzmy, awantury i potem po wszystkim iść jakby to rozładować. Rozładować to dosłownie, zrobić sobie taki katarzis emocjonalny, czyli możesz, nie wiem, jeżeli chcesz wykrzyczeć, to wykrzycz to. Jeżeli, nie wiem, nie chcesz, żeby cały blok cię słyszał, no to weź poduszkę, przyłóż sobie do twarzy, zacznij krzyczeć w tą poduszkę. Wyładuj te emocje, jeżeli masz, nie wiem, worek bokserski, bij ten worek, kop, idź właśnie uprawiać jakiś sport, idź gdzieś pobiegaj szybko, coś takiego zrób, żeby rozładować te emocje, żeby ta złość w tobie nie siedziała. Mów o tym, jeżeli jesteś zły na przykład, to mów po prostu, nie wiem, pokłócisz się z kimś, na kim ci zależy, tak? I jesteś zły na tą osobę i może wystarczy właśnie to powiedzieć, że zamiast krzyczeć, to powiedzieć to, że jestem wściekły. Może ta osoba coś ci odpowie takiego, co złagodzi te emocje. Nie musisz od razu iść się napić, kiedy jesteś zły. Następna rzecz to jakaś rozpacz, powiedzmy, nie wiem, żałoba, jakaś tragedia. No, mam nadzieję, że to się nie zdarzy tobie czy mi, ale może się to zdarzyć, że nagle coś stanie się złego, jakaś tragedia w rodzinie, nie wiem, ktoś bliski może zachoruje, może umrze, może coś takiego się zdarzyć. I co wtedy? Czy to jakby daje jakieś usprawiedliwienie piciu? Myślę, że nie. Na pewno nie daje.
Ale w ogóle, czy powinieneś myśleć wtedy o alkoholu? Czy to może ci jakoś pomóc? Słuchaj, zdarza się coś, czy ty powinieneś w ogóle myśleć, że alkohol ci może pomóc na to? Nie może. Musisz właśnie ustawić sobie przed tym, zanim coś takiego się zdarzy, musisz przemyśleć sobie to, że takie myślenie, że alkohol będzie lekiem na taką rozpacz, to jest nieprawda. Bardzo często się zdarza, że na przykład ktoś w takiej rozpaczy już naprawdę, kiedy zdarzy się coś takiego, co go zrani, może pomyśleć na przykład o jakimś samobójstwie, może pomyśleć o tym, żeby skoczyć, nie wiem, z mostu, żeby rzucić się pod samochód, ale wie, rozsądek mówi mu, że no przecież to nie jest rozwiązanie. Tak? Jeżeli chcę dalej żyć, chcę funkcjonować, to nie jest rozwiązanie to, że rzucę się pod samochód. I to, że sięgnę po alkohol, ma być na tej samej półce z tymi rozwiązaniami, więc ty możesz o tym pomyśleć, to może do ciebie przyjść, że ty pomyślisz, ale bym się napił, ale od razu pomyślisz o tym właśnie jako takiej rzeczy, która no nie może mieć miejsca, tak? To nie może być. Jeżeli na przykład myślisz sobie o, jeżeli zdarzyło się tak, że zmarła, dajmy ten przykład, jakaś osoba i powiedzmy, że medycyna potrafiłaby zrobić coś takiego, że umieliby ci wyciąć ten fragment w mózgu, gdzie masz pamięć, wspomnienia o tej osobie. I to, patrz, stałoby się tak, że no nie czułbyś teraz tej bólu po tej osobie, bo jakby jej by nie było w twoim życiu. Ale oczywiście, że nie dasz sobie zrobić czegoś takiego. To no, jest nie do pomyślenia, tak? Nie dasz sobie tego zrobić. I właśnie, tak samo to alkohol powinien być na tej samej znowu półce, co coś takiego, że no, to jest jakieś rozwiązanie, to jest coś, co sprawi, że może, nie wiem, przez chwilę nie będę myślał, czy coś ogólnie, ale to jest złe, tego nie robię. I o to chodzi, żebyś ty wcześniej wiedział, że ten alkohol jest zły. Dobra, a teraz weźmy sobie już takie, zróbmy kombo z tych, powiedzmy, nieprzyjemnych emocji i złączmy taki smutek i taki na przykład strach. Dajmy sobie taki przykład, że ktoś, no, pił i w tym życiu, no, tracił dużo. I teraz przestał pić, bo już naprawdę tyle stracił i chce jakby to życie odbudować. Ale przez te swoje wcześniejsze błędy w tym życiu bardzo się pogorszyło. I powiedzmy, że na przykład teraz ma, nie wiem, niespłacone kredyty, komorników, może zostawiła go żona, odeszła z dziećmi, nie płacił alimentów, nie miał za co płacić. Teraz nie ma, żeby płacić na te dzieci, bo i nie ma nawet na życie i nie ma dalej, rozumiesz, nie ma jakichś pieniędzy, nie ma tych podstawowych potrzeb zapewnionych.
I żyje w jakimś strachu, tak, że przyjdzie, że nie będzie miał co jeść, że nie będzie miał właśnie pieniędzy, tak, że na życie, na te dzieci, na spłatę tych zobowiązań. Więc niby przestał pić, ale to życie właśnie dalej jest takie, takie smutne. Nie? I w tym momencie też właśnie alkoholicy często szukają ulgi jakiejś w postaci alkoholu. No tutaj myślę, że wiesz, że dobrze, że alkohol nie rozwiąże tych problemów, czyli to, że ty pójdziesz i wydasz te pieniądze, których ty nie masz, na kolejną butelkę, to nic się nie zmieni. Niestety są pewne emocje, które trzeba przetrwać. Po prostu musisz z nimi żyć i odbudowywać te swoje życie i te emocje będą się zmieniać. Bo obojętnie, czy ty jesteś obojętnie jak teraz smutny, czy obojętnie jak ty teraz jesteś szczęśliwy i wesoły, to to minie. To minie. Nigdy nie będzie tak, że te emocje, które ty teraz czujesz, one będą stale, cały czas, przez x powiedzmy lat. Nie. Jeżeli jesteś teraz super wesoły, to przyjdzie taki moment, że będziesz mega smutny, będziesz strasznie smutny, albo będziesz strasznie zły, albo będzie coś innego, tak? Jeżeli jesteś teraz strasznie smutny, strasznie zły czy cokolwiek, to przyjdą momenty, kiedy będziesz wesoły. Potrzeba po prostu czasu i trzeba tego odbudowania. Mi na przykład w takich kłopotach, na przykład żeby właśnie nie męczyć się z tymi myślami, a co teraz będzie, a co teraz będzie, jak to będzie, co to będzie, kiedy to będzie, kiedy to się skończy. Ja sobie często zadaję, kiedy mam jakiś problem, takie kilka pytań, więc i po tym jakby zamykam już mój mózg na dalsze rozmyślanie i mielenie tego problemu. Już ci mówię, o co chodzi. Ja na przykład robię sobie tak, że kiedy mam jakiś problem, że no powiedzmy, nie wiem, mam kredyt do spłacenia, tak? I nie mam na niego pieniędzy. No to jest mój problem. No to najpierw znajduję ten problem, tak? Czyli tym problemem jest kredyt. Dobrze jest to zrobić sobie z kartką papieru i sobie zapisywać te pytania i odpowiadać sobie na nie na kartce papieru. Więc znalazłem ten problem. No i teraz, co ja muszę zrobić? Zadaję sobie pytanie, co mogę zrobić? Jakie są rozwiązania? Co mogę zrobić? No i tam szukam jakichś rozwiązań. Mogę, nie wiem, znaleźć dodatkową pracę, tak? Żeby sobie na przykład mieć na tą ratę. Mogę sobie, nie wiem, zwiększyć sprzedaż na przykład w jakiś tam na sklepie internetowym albo coś. Mogę sobie znaleźć więcej klientów swoich, tak? Czyli mogę zwiększyć jakieś sposoby na spłatę. No tutaj akurat znaleźliśmy, tu chodzi o pieniądze, więc tak szukamy jakby tego rozwiązania, zarobić więcej. No albo mogę ten kredyt, nie wiem, rozłożyć na więcej rat, dogadać się z bankiem.
Żeby go spłacać jakby na przykład w późniejszym terminie albo właśnie dłużej, co pewnie jest <laughs> nierentowne by było dla mnie, ale rozumiesz, są jakieś rozwiązania, więc spisuję ileś tych rozwiązań. Wszystkie możliwe, jakie mi przyjdą do głowy, spisuję. I teraz bardzo ważna rzecz. Podejmuję decyzję, które rozwiązanie wybieram. Tak? Jeżeli znalazłem te rozwiązanie, bo zawsze są jakieś rozwiązania, to wybieram tą decyzję, że zrobię to. Jeżeli jednak naprawdę, naprawdę, naprawdę szukając nie znalazłeś rozwiązania, nie ma na to rozwiązania, no to po co się martwić? Nie ma na to rozwiązania, musisz się z tym pogodzić, po prostu. I odtąd zniknął twój problem, bo na niego nie ma rozwiązania, więc musisz przyjąć rzeczywistość, jaką jest. Jeżeli jednak znalazłeś jakieś rozwiązania, no to podejmujesz rozwiązania, podejmujesz tą decyzję o tym i tyle. I potem działasz w zgodzie z tym. I jeżeli znowu ty będziesz myślał, o Boże, a kiedy, a co, a po co, a może, a jakoś, a to, a tamto. No nic, po co masz o tym myśleć? Podjąłem decyzję, robię to i to i tyle. Dobra, przejdźmy do następnej rzeczy, następnej takiej pułapki bym powiedział, to radość. Radość albo taka nawet bym powiedział pycha, takie ego. I o co mi chodzi? Często jest tak, że na przykład alkoholicy przerywają picie, abstynencję, bo są tak weseli, tak im się fajnie już zaczęło układać w życiu, że mówią sobie, a ja mogę, ja zapominają o tym wszystkim i sięgają po kieliszek. Czują się tak za bardzo pewnie, rozumiesz? Uważają, że już tak sobie poradzili z tym, że na przykład to już ich nie tyczy. Mało tego, próbują na przykład sobie jedno wypiją piwo i nie wracają do picia, tak wiesz, że wpadają w trans i sobie niby udowadniają, że o, to już mi przeszło. I to jest ogromna pułapka. O tym, żeby zachowywać abstynencję do końca życia, już nagrywałem często tam inne nagrania. I tak, trzeba uważać, bo po pewnym czasie abstynencji te życie prawdopodobnie swoje odbudujesz. Czyli, nie wiem, odratujesz te wszystkie związki z innymi ludźmi, sytuację materialną i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zacznie się układać. I pamiętaj, że ty nadal jesteś chory, jesteś nadal alkoholikiem i w takich momentach również możesz mieć ochotę na alkohol, żeby świętować na przykład coś, że ci wychodzi. Dalej możesz chcieć się napić. Trzeba uważać, to jest pułapka. I jeżeli ty właśnie będziesz radosny i przyjdzie ci myśl, że chcesz się napić, nie rób tego. Nie rób tego, bo możesz to wszystko stracić. Właśnie wtedy celebruj to, że wow, ja nie piję, jest super, zobacz, co się stało z moim życiem dookoła, jest ekstra.
I tyle. Mam nadzieję, że to, co powiedziałem w tym filmie, co przekazałem w tym nagraniu, jest zrozumiałe. Jeszcze raz powtórzę, najbardziej chodzi o tą samoświadomość, o to, żeby kiedy to jest jakieś zdarzenie, zauważyć, jak ty się czujesz po tym zdarzeniu, co się stało, nazwać jakoś te emocje i nie dać się im sprowokować, nie iść w to. Wiedzieć, że to przeminie i że to, że ty teraz chcesz sięgnąć po alkohol, to jest pułapka, że to twój organizm, twój alkoholowy mózg, powiedzmy, chce rozładować to alkoholem, te emocje, które powiedzmy trochę ci nie leżą, ale one miną. Są inne sposoby na rozładowywanie tych emocji. Tak jak powiedziałem, edukuj się w tym, jeżeli chcesz wytrwać w abstynencji, edukuj się, na czym polega alkoholizm, ta choroba, to wszystko wokół niego i o swoich emocjach. Jeżeli poznasz siebie, że będziesz wiedział, kiedy coś się dzieje, kiedy ty masz jakieś emocje, będziesz umiał je nazwać, będziesz wiedział, jak działa ten cały mechanizm alkoholowy, to nie wpadniesz w pułapkę, nie sięgniesz po alkohol, będziesz wiedział, co masz robić. Tego tobie życzę, pozdrawiam, cześć.